Cześć. Witajcie. W końcu poszukiwania. Ostatni raz byłem kupę lat temu. Jesteśmy drugi raz na mojej zgodzie. Znajdujemy się w miejscu, gdzie wykopałem mnóstwo łusek od pepeszy prawdopodobnie, ale niestety nie udało się. Chciałem nawet zrobić z tego film z ostatniego wyjścia, ale się okazało, że nagrywało tylko dźwięk, a nie było właśnie obrazu. Tu jest moja zgoda, tam za ulicą górki, kolejny las, tam jest kolejna moja zgoda. Dobrze, idziemy sprawdzić, co jeszcze uda nam się znaleźć. Jak to trzeba mieć jakieś natchnienie. No mam nadzieję, że coś wyjdzie. Wiecie, jak to jest w lesie. Trzeba się nachodzić, żeby coś znaleźć. Jestem sam. Więc mamy czas operacyjny 4 godziny. Dzień wolny od pracy. Rutus naładowany. Z nową sondą, cewką chodzę. DD23 zakupioną w sklepie Zwiadowca Historii. I idziemy. Ciekawe miejsce. No w 45 tutaj Niemcy uciekali. Armia Czerwona ich goniła, a uciekali wszyscy na wał pomorski. Miejmy nadzieję, że coś znajdziemy. Jakaś moneta by się przydała. Zobaczymy. Trzymajcie kciuki i zapraszam serdecznie. To co? Działamy! Wiecie co? Czuję się jak taka koza górska. Po takim wzniesieniu skakałem. Dobrze, że nóżki nie połamałem. Dobra. Nic nie było. Pójdziemy w ten... Oczywiście wiadomo, w tym lasku nie będziemy kopać. W tych sadzonkach. Pójdziemy tam troszeczkę dalej, zobaczymy tam. I będziemy się wzdłuż tej drogi kierować do góry. No i zobaczymy, co będzie. Na razie jest Lipton. Dobra. Widzimy się przy pierwszym. Ok, tu coś mamy. 106, 108. No dziś tak 15 centów. Obstawiam łuskę. 107. Dobra. Sprawdzimy.
O. Guzik. No. Guzik. Jest uszko. Jest guzik. No name. No ale dobra. Coś mamy. Strzelamy koordynaty i idziemy dalej. To do następnego. Mamy kolejny sygnał. 76, 77. Ale płytko jest. Nie wiem, co to może być. Kapsel? Jestem w takim lasku. No. Jest i husaria. Polmos. Dobra. Do następnego. Tu coś mamy ciekawego. 115. Obstawiam kolejny kapsel. Za ładne to jest. No i pięknie jeszcze mi tutaj Rutus z wrażenia spadł. To co, jak myślicie? O, jest znowu jakiś badziew będzie. Coś tam kolorowego. Proszę. Tiger Attack. Ktoś tu się gazem bawił. Wow. Ty.
Coś tu jeszcze było. Dobra. Słyszeliście, no? O, już nic nie ma. Dobra. Takie cuda w lesie. Tiger Attack. Więc tak, jestem w takim tutaj młodniku. To jest ta droga. I powiem wam szczerze, nic nie ma na chwilę obecną tutaj. Będziemy się kierować w tamtą stronę. Kusi mnie, żeby iść po drugiej stronie ulicy, tam na tą kolejną moją zgodę. Ale kurde, powiedziałem sobie, że tą na razie zrobię. Bo kurczę, no oprócz tego guzika i tego gazu pieprzowego to nic nie wyszło na razie, jest cisza. Dobra. Idziemy. Powiem wam tak, chodzę, chodzę i na razie jest lipa. Nic nie odkryłem, nic nie znalazłem. Tam gdzieś się kończy moja zgoda, więc my tutaj pochodzimy. Tam będzie gdzieś ścieżka, zobaczymy, jak to dalej się potoczy. No, brak słów. No nic nie ma, cisza. Stary las, widać. A nic się nie znalazło. Dobra, idziemy. Wiecie co? Robię tą drugą ścieżkę, bo na tamtej ścieżce to był lipa, dużo było takiegoś gruzu, co chwilę były jakieś sygnały. Dobra. Jest Lipton straszny. Ta ścieżka, robię tą ścieżkę. I co, jest godzina 10:21. Nic nie wyjdzie, to zawijam kiece i lecę do domu. Dobra. Kopiemy. Coś mamy? Szału chyba nie będzie.
Tadam! Kujawiak. Wiecznie żywy. Dobra. Idziemy dalej. Zobaczymy, co to będzie.
Kolejny kapselek do kolekcji. Oprócz kup konika i tych kapselków nic nie ma. Dobra, jak to powiedziałem, zawijam kiecę i lecę na chatę. A miało być lepiej. Z takiej dziurki takie coś wyszło. Jakaś klamra? Nie wiem, co to może być. No dobra, ale zaznaczymy miejsce wykopania. Zabezpieczymy i zobaczymy, co to może być. I mamy ptasią obrączkę. Tyle. Uuu, milenijny rok, dobrze mówiłem? 2000? Pada? Nie, wydaje mi się. Albo kropi trochę. No dobra, mamy obrączkę. Mamy coś? 101. 10 cm. Kapselek kolejny do kolekcji. Dobra. Wykopane. Szable w dłoń. O! Mamy monetkę. Pyryle. Ale pyryle. 20 groszy. Słońce ładnie wyszło. I mamy rocznik 76. 20 groszy. Ładnie biło na 101 amelinium. No pokaż się. O. Pokaż się widzą ładnie. No. Dobra, pokręcimy się tutaj przed końcem. Kolejny sygnał tu pod tym drzewem. Pokażę wam zaraz. Pyk. 95. Zobaczymy. O. Co to może być? Tu coś mamy. O. Tada. I mamy łuseczkę. Ładnie zbita. Już jest zardzewiała ta końcóweczka spłonka. Sami zobaczcie. No tak biła. Jakby chciała, nie mogła. Więc nic nie ma. Dobra, mamy. No to się pokręcimy teraz. Zobaczymy, czy coś jeszcze wyjdzie. Kończymy na dziś. Znaczy kończę, bo jestem sam. Wracam do domu. Padło co? Guzik padł. Guzik padł. Na temat tej łuski, co wykopałem, tej jednej jedynej. Nie jestem historykiem. Nie mam przed imieniem i nazwiskiem MGR. Z zamiłowania. Lubię historię. Ale powiem wam taką historyjkę, historię. W 1945 roku w styczniu Niemcy uciekali tu z miasta i tymi właśnie tutaj rejonami, tymi lasami uciekali przed Armią Czerwoną. I znajduje się tutaj, znaczy ja znajduję pojedyncze strzały, łuski jak od Mausera. Tam, w tamtym miejscu stanowisko od Pepeszy, parę łusek padło. No szkoda, że film się nie stworzył. No ale były miejsca i oni tam wszyscy uciekali tam. Pommerstellung, na Wał Pomorski. A ja idę na Haciendos, odpoczynek. Pokażę wam, albo za chwilę wam pokażę, co udało się w dzisiejszym dniu, na dzisiejszych poszukiwaniach wykopać.
I podsumowanie. O, zobaczcie. Kapsle, kapsloki, Tiger Attack. No i to, co jest z tych ciekawszych rzeczy. Jedna monetka PRL-u, 76 rok. 20. Plomba. Na samym początku guzik z uszkiem. I to chyba fant dnia, przepraszam. O. Jestem ciekaw, co to jest w ogóle. No i jedna jedyna łuseczka. I to na tyle by było z dzisiejszego wyjścia. A ja z tego miejsca serdecznie się z Wami żegnam. Serdecznie Was pozdrawiam. Czas operacyjny góra 4 godziny. Wpadło to, co miało wpaść. Byliśmy w tym miejscu, gdzie chcieliśmy pójść. Nie do końca, no ale no co zrobić. Raz jest dobrze, raz jest źle. Dzisiaj było tak sobie, o. No ale nie będziemy marudzić, działamy dalej. Wyjście w końcu było udane, moim zdaniem. Jestem ciekaw waszego zdania. Więc co, nie przedłużam, pakuję się i do domu. Wszystkiego dobrego. Cześć!